Hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Dawid, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku SimCity. Chciałem wam po prostu pokazać nowy tryb, nowy tryb offline, który został zastosowany w SimCity. Jak widzicie, od razu na wstępie mamy taką wzmiankę, że mamy dla jednego gracza i dla wielu graczy. Zmieńmy może dla jednego gracza, zobaczmy po prostu, czym to się różni. Graj. A, po prostu możemy sobie tworzyć jakiś rejon od razu. Możemy wznowić grę, ale nie mamy. E, co by tu wziąć? A, jakieś takie... Chciałbym bardzo rozbudowane, ale zasobne też surowce. A może weźmy jakąś inną? Na przykład, nie wiem. To było takie fajne, rozdzielone na trzy wyspy, tak. To mi się podobało. Dobra, weźmy to może, ten region. Nazwijmy region, nie wiem. Kurczę, now, nowy region. Nie no, żartuję. Nie no, nie nowy region, nie. Ale może nazwijmy to... Tryb piaskownicy nie będę zaznaczał, bo to wiecie, taka pomoc. Ja nie lubię grać pomocami, lubię, wiecie, sam tworzyć i w ogóle. Może nazwijmy ten region... Ee, e, SimCity Love, nie no. Dobra, jak to nazwać? Czekajcie, wracam do was za chwilę i nazwiemy jakoś to. Dobra, okej, nazwałem po prostu cywilizacja. Nie, w ogóle nie miałem pomysłu, jak to dobrze nazwać, ale chciałem zaczynać już. I co tu? Wow! Kurczę, czy widzicie te zasoby? Tutaj oj, słabo. O, tutaj też ładnie. Tu ładnie. Tutaj nawet. Kurczę, ten. Waham się pomiędzy tym a tym, ponieważ tutaj są naprawdę fajne, ale jak widzicie, tu są wzgórza. Tutaj po lewej w dolnym rogu, może nie widzicie akurat mojej myszki. I właśnie nie lubię wzgórz, bo to, to ostro utrudnia. A ten teren jest naprawdę ładny, ma dużo węgla, rudy i ropy ma tak. A jeszcze zobaczcie, jak tu wiatr stoi. O, wiatr jest troszkę lepszy, więcej rudy, dużo wody, a tu dużo wody jest dużo wody. Węgiel, koleje i ogólnie. Dobra, po prostu weźmy może Sauvakea, Norwakea. Dobra. A, kurczę, ale mam dylemat naprawdę. Nie wiem, który wziąć. E, może weźmy, dobra, wezmę ten jednak. No, dobra, zajmij. A graj. Dobra, czyli widzę po prostu, że to jest takie dla jednego gracza, nie dla wielu. W podzięce za nieustające wsparcie SimCity udostępniamy ekskluzywny park wydania SimCity. Wow! Znajdziesz go w menu, w podmenu, formalne w menu parki. Ale domyślam się, że nie mogę stosować tych, wiecie, dobrych parków i w ogóle, bo to muszę mieć ratusze, nie mogę na przykład transportu szkół. To jest też minus z jednej strony, bo muszę wszystko zrobić sam.
Wszystko muszę, wiecie, wybudować od początku samemu. Dobra, musimy podłączyć miasto do tej autostrady kołowej. Tutaj zrobimy na przykład, a w ogóle wiatr jak wieje, bo to jest też ważne. Na przykład tak, węgiel, węgiel jest w tym miejscu tylko, ok. Sorry za tego S M S, jak słyszeliście. E, ruda. Rudy mamy takie rozwalone, ale tutaj tak w środku mniej więcej. Ropa też tam mniej więcej jest, węgiel natomiast jest tu blisko. A wiatr wieje w, w tą stronę. Ok, to tu zrobimy takie, wiecie, wielkie dla zamożnych miasteczko. No,
Dobra, dobry ziomuś. Gramy.
weźmiemy, podłączymy miasteczko. A tu widzę, jak tory są. Przez tory tak nie... Dobra, po prostu poprowadzę w ten sposób. Doprowadzę do momentu, gdzie mogę stworzyć dróżkę fajną. Wezmę tak, wezmę to, ciągnę z tej strony. Albo... E, wezmę taką pod kątem, tu walnę. O. Tu już poprowadzę prostą dalej. Dobra, doprowadźmy do końca. Mam kasę, to mam, a co tam będę się walił. Dobra, i tutaj też walniemy do końca samego. Walniemy na przykład z wyprzedzeniem na, nie wiem, na tyle. Poprowadzę tutaj. Zrobię też takie kwadraciki, jak robiłem w tych moich dla wielu graczy. Tutaj, tutaj nie będę robił. Tutaj a, walnę na prosto, ale... A, dobra, jak to by tu walnąć ładnie? Em, a może zrobię coś takiego. Ło, nieźle będzie. To będzie miasto cudów i dziwów. A nie, okej, bo ja tu muszę poprowadzić dalej, bo tu będą właśnie małe budynki mi się robiły. Znaczy nie będą mogły się za bardzo rozbudowywać. No za bardzo tego nie chciałbym. Więc zrobię... Dobra, może zrobię w odległości takiej. O, zrobię tak i poprowadzimy dalej prosto. No. Poprościej, poprościej. Dobra, tutaj złączymy, tutaj złączymy. I damy sobie tak, od razu strefa mieszkaniowa. A, bik. Na A, właśnie, najpierw muszę wodę. Wody gdzie mamy dużo? Mamy wody tutaj. To walniemy tu. Musimy odpływ ścieków. Ścieki płyną w tą stronę. To zaraz walnę tą dróżkę. Też elektrownię wiatrową by się przydało, na przykład tutaj, o, tutaj damy. Dobra, dodamy też jeszcze jeden wiatraczek, żeby więcej tej energii mi się pro-, produkowało.
Okej, ładnie. I muszę doprowadzić wodę do ścieków, bo ten wiatr jest taki bardziej na lewo czy bardziej na prawo? A na razie nie widać, ale właśnie jestem ciekawy, czy lepiej tutaj budować, czy tutaj. Ale zbuduję chyba w tym strony, w lewym tutaj, tutaj po lewej zbuduję. No i cóż, cóż, wracam do was za jakieś takie dziesięć minut, jak troszkę rozbuduję to miasto. Nie chcę akurat wam pokazywać tego, bo może być to trochę takie nużące. A myślę, że już na pewno nie jedna osoba widziała, jak na tym początkowym swoim mieście rozbudowywałem to wszystko. Dobra. Tak więc widzimy się za jakieś dziesięć piętnaście minut. Co tam, młody? Jolo swag, droga przez całe. Jak nazwiemy miasto?
Dlaczego na jednym?
Bo później nie mogę ogarnąć tego. Za szybko mi się rozbudowuje. Co, msiu? Na razie nie brałem. Już jest dziewiąta?
Już idę. Mama jest teraz
Już idę!
Okej, dobra, widzimy się po jakichś tam piętnastu, dziesięciu może minutach, a może troszkę więcej. Postawiłem już klinikę, ale niestety mam mnóstwo rannych i doład-, doładuję, co ja chciałem powiedzieć? Dołożę... Dołożyłem jedno stanowisko karetki i jedno skrzydło dla pacjentów, ale muszę trochę poczekać. Okej, no dobra. Tak więc, jak mówiłem, muszę jeszcze dołożyć jedno skrzydło dla pacjentów. Musiałem na chwilę przerwać. I wbrałem się za rozbudowę dróg. Postawiłem co tu ratusz, postawiłem, postawiłem różne placyki zabaw. I znaczy różne, postawiłem chyba ten sam rodzaj, powiem wam, bo nie chciało mi się wybierać i tylko w różnych miejscach. Postawiłem dom kultu, nowoczesną świątynię. Karetkę, tu mam elektrownię wiatrową, która dobrze mi się sprawdza, na razie mi nie brakuje. Eee, muszę...
Dobra, no i ogólnie będę teraz ulepszał dróżki, drogi, drogi, żeby mi się mogły budynki rozbudowywać. I wtedy będę co, miał więcej osób, prawda? Zamieszkałych. To będzie też dobre. Będziemy mieli średnio zamożnych, później nawet zamożnych. I będzie cóż. Spróbuję ulepszyć tyle, tyle tych ulic, jak mi się da. Ojej, oj. O, kolejne. Pożar wykrywa się spod kontroli. O nie. Trzeba by postawić... Trzeba by postawić straż pożarną. Ale żeby to postawić, muszę mieć hajs. Żeby mieć hajs, dobra. Wezmę sobie kredyt na pięćdziesiąt tysięcy. I weźmiemy sobie po... Kurwa, co? I weźmiemy, postawimy jednostkę straży pożarnej na przykład może w tym miejscu. Okej. Jest good. I co tu dalej zrobimy? Dobra, będziemy ulepszać dalej te ulice. Wiem, że to może trochę nużące, ale naprawdę ja bym od razu postawił takiej wysokiej gęstości, to po pierwsze by dużo mi kasy zżarło. No a po drugie, no to wiecie, tak od razu postawić. A postawimy takie małe. To i taniej wyjdzie i w ogóle wszystko. Mogę sobie bardziej rozplanować. A planować to ja po prostu uwielbiam. Dobra. Chociaż trochę później jest z tym naprawdę roboty. Dobra. Zostało tylko tutaj ulepszyć. Już wcale nie jest aż tak dużo, jak się to na pozór wydawało. I cóż, myślę, że ulepszę te ulice. Coś może dodam jakoś do jednostki straży pożarnej, może dodam kolejny garaż, żeby wiecie, zawsze to bardziej mi spełniało. Eee, to co, bo... O, nie mam kasy już. Wow. Wszystko zeżarłem na drogi. O. Jakieś zadanko, policja, chcą. Siła konieczna. Posterunek policji. No spoko, zrobię. Dobra, od razu kolejny biorę. Biorę jeszcze dwa kredyty i już. Później najwyżej będę musiał spłacać. Ale jakoś to tam się weźmie, zwróci. Dobra, posterunek policji wezmę na przykład postawię. Nie wiem, na przykład w tym miejscu.
Dobra. Weźmiemy znaczek, dodamy parking pojazdów policyjnych. E, w jednostce straży pożarnej chcę dodać garaż i chcę dodać... Dobra, to będzie tutaj. Chcę dodać alarm pożarowy, wtedy szybciej będą jeździć i to będzie naprawdę... Co chcecie, te fajerwerki? A nie, więcej tych, tych. Nie, później. Okej. No i tutaj mnóstwo problemów zdrowotnych, kurczę. Dodajmy może jeszcze jeden garaż, żeby szybciej to nam jeszcze jeden e, skrzydło dla pacjentów. Okej, fajnie jest, już mi się podoba. Dobra, ulepszę do końca. I później zobaczymy, co kolejnego zrobić. Dobra, fajnie, udało mi się w końcu wszystko ulepszyć. Co trwało naprawdę, naprawdę długo. O, mam jakieś budynki. Wow, pożar. Przyczyna pożaru, przyczyna pożaru. Dużo to jest naprawdę z przyczyny pożaru. Nie zadbałem na początek, wiecie, o... Też przyczyna pożaru. Nie zadbałem na początek o... Dobra, chyba wszystkie już. Nie. Tak. Jeszcze jeden. Gdzie? Nie widzę. Nie, dobra, wszystko. No i cóż, dziękuję wam za oglądanie mojego kolejnego odcinka, kolejnego, znaczy nie wiem, czy zrobię z tego serię, po prostu wam chciałem przedstawić, a to było takie wstępne za rozpoczęcie i dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć.